Zobaczcie ten film zawodów akademickich.
115.
Jak można zorganizować zawody, nie mając profesjonalnej ławki? Jak można zorganizować zawody, gdzie nie ma profesjonalnych asekurantów? Efekty są takie, sami zobaczcie. I wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś podczas wyciskania odlatuje, mdleje. Co się stanie z taką osobą? Może dojść do śmierci bądź do bardzo ciężkiej kontuzji wypadku. Ampy to jest świetna impreza i jest bardzo dobrze zorganizowana. Natomiast przy tak dużej popularności mogą zdarzyć się sytuacje jak tutaj, gdzie eliminacje są przebiegane w sposób nieprofesjonalny. Stąd polecam tym osobom edukować się. Nie wiem, zadzwonić do Uniwersytetu Śląskiego i dowiedzieć się, jak profesjonalnie, bezpiecznie zorganizować zawody, żeby nie było ofiar. To jest mój apel. Udostępnijcie materiał, łapy nie ma.